Nawiedzony dom w Myszkowie to jedno z najpopularniejszych opuszczonych miejsc, które znane jest niejednej osobie. Jednak czytając komentarze użytkowników opisujących anomalie, które miały mieć tutaj miejsce, dochodzimy do jednego ważnego pytania. Czy wszystkie dziwne sytuacje, które miały mieć tutaj miejsce, mogą wydarzyć się nawet nam, zwykłym eksploratorom? Czy duchy pojawiają się tutaj ludziom przed oczami, a to, że bezdomni boją się tutaj spać, jest prawdą? To pytanie interesowało mnie tak bardzo, że musieliśmy to sprawdzić. Witam Was, widzowie, w kolejnym filmie na naszym kanale. Dzisiaj razem ze Stasiem znajdujemy się w Myszkowie na Śląsku.
Dzień dobry.
Po mojej lewej znajduje się opuszczony dom w Myszkowie. Miejsce to jest opisywane jako jedno z najbardziej nawiedzonych w Polsce. Dlaczego tak jest? Jest tak z tego względu, że mieszkała tutaj kiedyś dwójka braci, która wywoływała tutaj jakieś różne duchy, inne zjawiska nadprzyrodzone. Na pewno opowiem wam o tym w tym materiale w voiceoverze. I skończyło się to dla nich tragicznie, ponieważ jeden odebrał sobie tutaj życie, więc jeżeli takie filmy was interesują i lubicie paranormalne dokumenty na naszym kanale, to zostawcie tutaj łapkę w górę, subskrypcję i tymczasem zobaczmy, co tak naprawdę kryje się w opuszczonym domu w Myszkowie. Zanim jednak zobaczycie, co wydarzyło się tego przerażającego dnia w tym niesamowitym opuszczonym domu, musicie poznać jego historię, żeby lepiej zrozumieć, co tak naprawdę tutaj straszy, a uwierzcie mi, jest tego sporo. Budynek ten powstał pod koniec lat siedemdziesiątych jako dom dla starszego samotnego mężczyzny. Po kilku latach zamieszkali w nim jednak dwaj nowi lokatorzy, Jerzy oraz Zygmunt S. Ich tożsamość nigdy nie została oficjalnie ujawniona, ale wiadomo, że interesowali się zjawiskami niewyjaśnionymi i ufologią. W czasach świetności budynku przeprowadzali wewnątrz różne eksperymenty, wykorzystując między innymi zwierciadła, by, jak twierdzili, nawiązać kontakt z cywilizacjami pozaziemskimi. Ich badania niestety zakończyły się tragicznie. Dwójka z nich trafiła do pobliskiego szpitala psychiatrycznego i z tego jeden z nich powrócił do tego właśnie niesamowitego opuszczonego domu w Myszkowie, który ma taką mroczną historię i pozbawił się w nim życia. Od tamtego dnia nic już nie było takie samo. Okoliczni mieszkańcy Myszkowa zastanawiali się, dlaczego sprawy potoczyły się w taki sposób. Po co jeden z braci wracał do tego domu? Może podczas badań wywołali coś, czego już nie byli w stanie powstrzymać. Tego nikt nie wie. Nie wiadomo też, kto po ich śmierci stał się właścicielem budynku. Pewne jest tylko to, że nowy właściciel, świadomy narastających w okolicy plotek, postanowił postawić na balkonach dwa duże brzozowe krzyże, by odstraszyć nieproszonych gości. Legenda o nawiedzeniach rozeszła się szybko, od Myszkowa po sąsiednie miasta jak Zawiercie czy Łazy. W końcu zainteresowały się tym nawet lokalne media, które postanowiły opisać to w gazetach.
Tak właśnie ceglany dom w Myszkowie stał się jednym z rzekomo najbardziej nawiedzonych i tajemniczych opuszczonych miejsc na terenie naszego kraju.
Przez tragiczną historię tego domu narosło o nim wiele legend, które właśnie teraz Wam opowiem.
Jedna z nich mówi o mężczyźnie, który postanowił spędzić tutaj noc. Był to bezdomny, którego miejscowi mieli namówić, by przenocował w środku w zamian za butelkę wódki. Chcieli się przekonać, czy w domu rzeczywiście dzieje się coś dziwnego. Widziano, jak wszedł do środka, zamknął za sobą drzwi i już nigdy stamtąd nie wyszedł. Rano w środku nie było już po nim śladu. Nie znaleziono żadnych rzeczy osobistych, a w jednym z pomieszczeń pojawił się tylko śpiwór i pusta kurtka, jakby ktoś po prostu tutaj zniknął. Od tego momentu dom zyskał nową, złą sławę. Niektórzy twierdzą, że nocą można tutaj usłyszeć ciężkie kroki, jakby ktoś powoli schodził po schodach. Inni mówią o głosach i szeptnych dobiegających z piwnicy. W sieci pojawiały się relacje ludzi, którzy odważyli się wejść do środka. Jedna z osób napisała tak. Kiedy stanęłam przy oknie, zobaczyłam cień mężczyzny, który jakby mył szybę od zewnątrz. Po chwili zniknął. Od tamtej pory to właśnie postać mężczyzny myjącego okna stała się jednym z najbardziej rozpoznawalnych symboli tego domu. Okna od frontu są podobno zawsze czyste, podczas gdy od strony ogrodu pokrywa je gruba warstwa kurzu i sadzy. Są też tacy, którzy widzieli coś jeszcze bardziej niepokojącego. W jednym z górnych okien, tuż przy belce, miały się pojawiać cień sylwetki, która rzekomo miała tutaj sama zatracić swoje życie. Niektórzy mieszkańcy twierdzą, że to duch jednego z braci, inni, że właśnie zaginiony bezdomny, który wciąż próbuje wydostać się z tego miejsca. Za domem również nie brakuje dziwnych historii. W pewnym momencie zaczęło się tutaj mówić o odkryciu tutaj czegoś w rodzaju cmentarzyska. Ludzie znajdowali rozrzucone kości zwierząt, fragmenty świec i resztki starych tkanin. Część sąsiadów była przekonana, że to ślady po dawnych rytuałach, które mieli przeprowadzić tutaj bracia, którzy mieszkali tu przed laty. Niektórzy twierdzili nawet, że dom służył jako miejsce spotkań osób interesujących się okultyzmem, a brzozowe krzyże miały być sposobem, by odepchnąć to, co zostało tu przywołane. Warto jednak przypomnieć, że są to jednak tylko jedynie niepotwierdzone historie i trzeba na to patrzeć z przymrużeniem oka.
Poczekajcie widzowie, jeżeli ten materiał Wam się podoba, to oczywiście oprócz lajka i subskrypcji włączyłem teraz taką opcję wspierania naszego kanału. Na czym będzie to polegać? Jak przejedziecie sobie tutaj do dołu, to będzie tam taki przycisk wesprzyj i możecie sobie tam przeczytać, jakie są profity dla Was za to. Tam są shortsy dla wspierających na którymś levelu, chyba drugim, ale to nie, nie gwarantuję, to możecie sobie po prostu przeczytać. Macie tam różne fajne y, bonusy od nas w zamian za to, że możecie nas wesprzeć. My będziemy za to naprawdę bardzo wdzięczni. Wszystkie pieniądze pójdą na wyprawy, sprzęt, paliwo oczywiście na dojazd do tych wszystkich miejscówek, które tak bardzo lubicie oglądać, więc jeżeli lubicie content taki, jaki nagrywamy, to będziemy Wam bardzo wdzięczni za wsparcie nas, nawet tą symboliczną kwotą trzech złotych, to i tak zawsze nam dokłada, a to na jakiś nawet bilet autobusowy, a to na jakiegoś Ubera, a to właśnie na dojazd samochodem, dlatego bardzo Wam będziemy wdzięczni. Jeżeli chcecie nam pomóc, to możecie sobie zjechać, przeczytać, jakie są tam opcje i co? Zapraszam Was dalej do oglądania tego materiału, bo jeszcze wydarzy się naprawdę bardzo dużo.
Z czasem opowieści zaczęły się mnożyć. Mieszkańcy odnosili się o dziwnych zjawiskach w oknach, przypominających płomień świec, które poruszały się po pustych pokojach. Urbexowicze wspominali, że kamery rejestrowały błyski i krótkie anomalie światła, jakby coś przemykało tuż za kadrem. Pojawiały się nawet nagrania, na których słychać było przytłumione westchnięcia. Jedni mówili, że to echo, a inni, że to ten, który nigdy już stąd nie wyszedł. Mówi się też, że lokalni bezdomni unikają tego domu. Według miejscowych żaden z nich nie chce tutaj nocować, chociaż okolica daje wiele podobnych miejsc. To właśnie to miejsce omijają szerokim łukiem, jakby wiedzieli, że coś tutaj czeka, czego nie da się zrozumieć. Kiedy zapada zmrok, nad ruiną unosi się coś, co trudno opisać słowami. Cisza miesza się z dźwiękami starych desek, a z wnętrza czasem dobiegają echa kroków. Niektórzy uważają, że to tylko wiatr i przeciągi, a inni, że to energia ludzi, którzy kiedyś tutaj mieszkali. Ale niezależnie od tego, w co wierzycie, jedno jest pewne. Ten dom ma w sobie coś, co sprawia, że nawet w biały dzień czuje się tutaj niepokój. Teraz, gdy poznaliście dokładną historię tego miejsca, wejdźmy do środka tego budynku i zweryfikujmy, czy coś tutaj naprawdę jest paranormalnego.
Widzowie, wchodzimy do środka. Staś jest już gotowy. Wyciągnął latarkę.
Pierwsze wejście, widzowie, do nawiedzonego domu. Dokładnie tak.
Jak widać, wszędzie syf, kiła i mogiła.
Po wejściu do środka przez piwnicę postanowiliśmy kierować się w stronę schodów. Już wtedy atmosfera była dość ciężka, aż w końcu...
Jesteśmy na pierwszym piętrze. Tu wydaje mi się, że kiedyś były korki. Jak widać, już korków nie ma. Yy, za chwilę lampa wypadnie, więc to jest na pewno bardzo dobra rzecz. Yy. W ogóle bardzo fajna rzecz, że robię to z, ze złamanym żebrem, prawda?
Jak widzieliście, gdy Staś chodził po pierwszej części budynku w kamerze, widać było dziwne zakłócenia, których nigdy wcześniej nie mieliśmy. Czy wiesz, od czego mogło to być? Jeżeli tak, to daj znać w komentarzu. Staś ma ogólnie złamane żebro, bo miał wypadek na go-kartach. Tak, na go-kartach. I yy, niestety <laughs> złapał, pękło mu żebro i le ledwo co tutaj weszliśmy, jeszcze musieliśmy przechodzić przez takie gówno. Więc widzowie, naprawdę się dla was poświęcamy.
Ktoś tu w Jordanach chodził. Nie wiem, czy widać ślady, a tu są ślady Jordanów. Eee, ładne tutaj znaki. Są piękne.
Taki normalny dom na Śląsku. No to jest... Rozkład pomieszczeń jest jak na typ- w typowym domu na wsi takim. No to nie jesteśmy na wsi, ale rozumiecie temat.
No. No.
Balkony, bardzo ładny strop, ładnie zrobiony, na belkach.
<laughs> Pięknie.
Nie, bardzo ładnie zrobiony, na belkach jest ładnie.
Jeżeli widzicie ten film, to pewnie znaczy, że miejsce to jest aktywne, bo jesteśmy tu w dzień, więc będziemy sprawdzać, czy są tutaj duchy.
Masz tylko kulki ze sobą?
Tak. Więc możemy to... Chodźmy, chodźmy na wyższe piętro i tam przeprowadzimy sesję.
Dobra.
Po wejściu po schodach doszliśmy na półpiętro. Mroczny klimat dało się wyczuć w całym budynku.
Więc tak, jesteśmy teraz, idziemy na wyższe piętro, co jest w sumie głupie, co robimy, bo...
Wiesz, to robię jednym ujęciem, nie?
Wiem, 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 ale to dobrze. To jest dość głupie, co robimy, bo dom ten wygląda, jakby miał się zapaść za minutę.
No nie wygląda to zbyt ładnie wszystko.
Zobaczcie, zobaczcie w ogóle na to, co to w ogóle jest.
Na to czy na to?
Na to, no. Co to są za okna?
Widać tu można bardzo, bardzo ładne widoki. Tam robią drogę, więc są jakieś hałasy drogowe.
Po kilku minutach namysłu weszliśmy na pierwsze piętro.
No, takie okno ładne było. E, co?
Eee...
Co?
Słyszałeś to?
Nie.
Nagrywaj, nagrywaj to. Tam się coś ruszyło. Ogólnie widzowie, tam się coś ruszyło. Dobra, możemy rozpocząć tutaj pierwszą sesję, bo w tym pokoju słyszałem, jak coś się ruszyło. Możemy to położyć tu. Więc dobrze, jesteśmy w pierwszym pokoju, w którym możemy rozpocząć sesję. Yy, tutaj włączymy to. Będzie, będzie widać. I odpalamy naszego Spirit Boxa, tylko że <laughs> lampa się tu włączyła. Yy, dobra. Dobrze.
Nie masz tripoda.
Yy, jeżeli coś tutaj jest z nami, to niech podejdzie do tego urządzenia. Czy zginąłeś tutaj?
Tak było.
I też słyszałem tak.
Y...
Ja ustawię cię od, od okna, ponieważ yy, bardzo ciężko złapać ten kontrast na ciebie.
Dobra. Dobra, tutaj będę miał na GoPro. Y... Czy jesteś jednym z dwóch braci, który się w tym domu? Tak było. Kolejny raz. Są... Coś takiego powiedziało.
Było straszne, bo się wyłączyło w ogóle skanowanie i powiedziało to, nie?
No. Dobra. Mm. Czy ciężej jest ci się komunikować, bo jest dzień, czy dla ciebie nie ma różnicy?
Odpalić.
Elastyczność było. Może to jest damski głos, to damski głos jest. Z tego co słyszę. Jeżeli jesteś tutaj, to możesz podejść i dotknąć jednej z tych trzech kulek, które tu leżą, lub miernika pola, czarnego miernika, który jest oparty tutaj o, o to, o okno. Czy, czy jesteś tutaj? To samo. I były skoki.
Skoki. Czekaj. Jak widzicie, to pomieszczenie nie jest zbyt najładniejsze.
Gdzie mamy się udać? Powiedz nam.
Minutę.
Nagrywaj, nagrywaj mnie tak z tym spirit boxem. Gdzie, powiedz, gdzie mamy się udać?
Cały czas przybliża aparat.
Serio?
Tak, cały czas jest, muszę oddalać.
Tutaj. Czy chcesz, żebyśmy zostali tutaj? Tak. Dobrze, jeżeli chcesz, żebyśmy zostali tutaj, to dotknij mier miernika lub kulek.
Prawo podczepiać się pod naszą energię.
Hmm?
Nie masz prawa podczepiać się pod naszą energię.
Bo
Słyszałem cyborg. Yy. Jeśli chcesz, żebyśmy sobie poszli, naciśnij urządzenie, które znajduje się przy oknie.
wyłaź było chyba.
Nie.
Okej. Mm. Zostawię tu teraz swoje GoPro z tymi urządzeniami, zobaczymy, co się nagra, a my pójdziemy do innej części lasu, do innej części lasu, do innej części domu.
Nie lecę domu. Weź ustaw to tak, żeby było widać.
Okej.
A.
Chodźcie.
Eee...
Siarką tu zaczęło pachnąć, czujesz?
No to pewnie od tego.
Ale mówią, że siarka to jest zapach demonów.
Serio?
No. Nie czujesz siarka? Siarką tu pachnie.
Nie, stary, mam zatkany nos, więc tak średnio to czuję.
Chodźcie widzowie, zobaczymy, co jest na górze, bo tam jest strych podobno. Yy, I tam podobno działy się najdziwniejsze rzeczy w tym domu.
No.
Gdy rozstawiliśmy GoPro na drugim piętrze, przyszła pora na zwiedzenie rzekomo najbardziej aktywnego miejsca, czyli strychu, z którym wiąże się jedna bardzo ciekawa legenda.
Ogólnie o tym strychu była taka legenda, że pod jednym z komentarzy, jednym z komentarzy pod jakimś filmem z tego miejsca y, mówił, że y, tutaj kiedyś byli jacyś eksploratorzy, którzy wybrali się, nie wierzyli w takie zjawiska, wybrali się tutaj i podobno znaleźli tu jakiś garnitur, który był powieszony i y, za-, zaczęły w garniturze ręce się podnosić do góry i podobno, nie, nie pamiętam dokładnie tego komentarza, ale ktoś podobno wyskoczył stąd z okna, ale możesz pokazać, jaka tu jest wysokość, więc nie, nie wiem.
No tam widać nawet przez okno, że to jest dosyć... Jesteśmy na trzecim piętrze ogólnie.
No dom ten jest naprawdę spory, jak na jednoosobowy dom.
To... Jednorodzinny.
Jednorodzinny, <laughs> jednoosobowy, jednorodzinny dom. No więc widzicie, tak, można zrobić.
Idziemy? Nie ma nic zbytnio do roboty, to jest niebezpiecznie dosyć, ponieważ tu wszędzie są deski stare. Poręcz jest urwana. Tu naprawdę trzeba uważać, jeśli tu ktoś chce wejść. Bo to nie jest najstabilniejsze miejsce do bycia.
Ogólnie jak człowiek spadnie, to jest kaplica.
No to jest koniec. Tutaj mogę nawet pokazać, że wysoko jest tu.
Chodźcie. Chodźcie widzowie, zobaczymy jak jest, e, czy coś się nagrało w naszym, mm, fu, na naszym mm, GoPro. To zobaczycie w sumie już w montażu, bo ten dom póki co to jest taki, no nie wiem, jak, jak, jak byś go opisał?
Opuszczone, no to jest głównie co mogę o nim powiedzieć. No, jakby tutaj zbyt dużo się nie dzieje.
E, dokładnie, my jesteśmy teraz na Śląsku, więc e, będziemy też jechali do e, szpitala w Rudzie Śląskiej, bunkru satanistów i domu w Dąbrowie Górniczej, bo to są miejsca, które są też podobno aktywne.
Oprócz jakichś odpowiedzi.
E, no i co? E, możemy pójść jeszcze zobaczyć inne miejsca. Z tym przede wszystkim, bo na kulkach to chyba z tego co widzę nic się nie dzieje.
To w ogóle było wyłączone.
Masz. E, dobra. E, widzowie, idziemy teraz. E, zobaczymy jak wygląda ten dom. Wszędzie tu jest ogólnie szkło i właśnie pękło mi pod nogą.
Mhm, szkoła.
E, chodźcie tutaj, tutaj jest słynny balkon. E, I ogólnie tu jest śmieci, tak jak szczerze powiem.
Bardzo dużo śmieci.
Tak.
Na ten, na, na ten balkon nie będziemy wchodzić, ponieważ um, grozi zawaleniem.
Ale ciekawe są te drzwi.
Staj, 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 znalazłem ducha.
Co jest? On znalazł ducha, widzowie. Dobra, nie wiem, nie wiem tak szczerze, co powiedzieć o tym domu.
Kolejny.
Jeżeli coś tu ze mną jest, podejdź do tego urządzenia, które mam przed sobą, zielonej, zielonej kropki. Podejdź tu, jeżeli tu zginąłeś. No póki co tu jest tylko pająk.
Gdzie?
Tu, który lata.
Gdzie coś?
Co? Co jest?
Coś przeszło mi po ręce.
Co ty gadasz? Serio?
Co?
Dobra, poczekaj, mogę wziąć teraz kamerę, ty możesz wziąć to. No. Trzymaj.
Coś jakby mi tak poprowadziło, jakby ktoś mi przeszło o tak po ręce. Nie wiem, czy to był pająk, czy coś.
Serio?
Tak, nie żartuję.
Dobra. Chcesz GoPro? Trzymaj.
Znowu coś, coś mi przeszło po ręce.
Trzymaj GoPro, trzymaj GoPro, no. Nagrywa. E, ogólnie, widzowie, mogę wam powiedzieć teraz, że e, no jak widzicie, coś się tutaj faktycznie dzieje, bo Stasiowi e, no, coś, coś przeszło tutaj po ręce, tak?
No, tak, tutaj.
Tu. Coś, coś poczuł i teraz nie, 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 nie fejkujemy tutaj. Pokazujemy wam, chcemy wam pokazać, czy miejsce to faktycznie jest nawiedzone, czy nie. Bez żadnego fejkowania. No.
Eee, były skoki tutaj.
Były skoki, a ja właśnie wszedłem w jakąś pajęczynę na podłodze, więc zaraz może yy, pająk. Ale patrzcie. Ogólnie w tym... Bo ja nie... Powiem wam szczerze, że jestem tutaj teraz ze Stasiem i nie czuję jakoś bardzo, bardzo ciężkiej atmosfery.
Kark mi zaczął boleć.
A go kark zaczął boleć.
Tu.
Po, pokaż, masz coś?
Nie, nie, nie. Tutaj, tutaj, po tej stronie. Bym sobie coś przespał.
Nie no, ma, masz jakiś ślad.
Który?
Poczekaj.
Jak takie czerwone to pewnie pryszcz jest.
No.
To...
Wątpię, wątpię. Znaczy, no mo może to jest pryszcz, nie wiem, pokażę ci w domu. Dobra. Chodźmy właśnie tutaj w ogóle.
Coś mi po ręce przyleciało dwa razy. Ja nie wiem, co to było. Jakby coś mi biegło przez ten, po ręce.
No więc jak widzicie, miejsce to może być nawiedzone.
Założyłem.
Założę sobie to na głowę. Nie, nie wiemy, nie, ogólnie nie udało mi się ustalić, w jaki sposób te, ten gość tutaj zginął, ale jak podszedłem tak blisko, to kurde, serio, jak ktoś stąd by skoczył, to, to złamany kręgosłup to jest na pewno. Widzicie, jak to jest wysoko. A go... Słyszałeś? Puknięcie słyszałem.
Może to z drogi.
Może.
To była kuchnia z tego co widzę. Ale wiecie co, ja nie wiem, czy bym wchodził na to, to jest drewniana podłoga, która może się sypać. Nie, nie wiem, czy tutaj próbowano jakoś, jakiś remont zrobić, bo widzicie, że tutaj wszędzie w każdym pokoju są te yy, nowe okna i nowe kafelki jakieś. Nie wiem po co. Ale dom stoi opuszczony do dziś, więc nie wiem, możemy pójść jeszcze do piwnicy sprawdzić.
No to chodź.
Ja mam, całe, mam całe ręce spocone. Widziałeś to?
Tak, ja tego nie kopnąłem. To mi spod nogi wyleciało.
A co to było?
To był kamień.
Chodź.
To ja szedłem i nagle mi spod nogi zaczął, yy, wyleciał kamień.
Dziwne. Cza- czarny kamień.
Nie, taki
Nie, nie, czarny, czarny był.
To poleciało, to. Tak.
To była zdecydowanie jedna z najdziwniejszych anomalii. Nagle spod nóg Stasia wystrzelił czarny kamień, którego nawet nie dotknął. Czy coś nim ruszyło? To już do interpretacji pozostawiam wam.
O.
O, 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 o. Czy możesz spowodować jeszcze raz skoki na mierniku pola? Czarne urządzenie, które Staś trzyma w rękach.
To było spalone w ogóle, te, te drzwi.
Tak, bo tutaj ogólnie jest, w tym komentarzu też było napisane, że chwilę później dom się palił, nie? Dom stał w płomieniach. A tu patrzcie jeszcze mm, skoki, a, ale tutaj jeszcze ostały się słoiki, puszki.
Są skoki cały czas prawie, że.
Ogólnie w tym dom, dom już nie ma wyposażenia zbytnio, bo wszystko zostało rozkradzione, ale wszędzie są belki, tak jak na przykład ja tutaj stoję, więc...
Co?
Nie słyszałeś tego?
Nie, to było na dworze akurat chyba.
Nie. To było tu.
Mhm.
Nie, słyszałeś to?
Czy ja słyszałem takie uderzenie?
No to nie było na dworze.
No bo tam droga, bo to, to
A ile tu jest?
przekroczone, to nie ma...
Co to jest?
To było, to są belki do trzymania desek. Takie stojaki. Świeci się lampka?
Tak.
Dobra, dobra.
Ale jak myślisz, co to, co to jest?
To się stawia, jak chce się belkę podtrzymać. Jak się buduje na przykład remont albo coś takiego.
Nie wiem, nie wiem tak szczerze. Dziw, dziwnie się czuję w tym domu. To było miejsce na boiler.
Stary, jeszcze to, co mi przez rękę przebiegło.
No.
Ja nie wiem, co to było, to mi tak, coś takiego zrobiło. Jak obracałem rękę, to coś, tak jakby ktoś mi pająk albo coś takiego mi przez rękę przebiegło.
No to nie było żadnego pająka, tylko ten jeden, który był tam. Ale to, to nie mógł być żaden pająk.
No wiem, no dwa razy mi to przebiegło jeszcze w dół.
Nie wiem, dzi- dziwna akcja. Poczekajcie, bo ja słyszałem uderzenie tak jakby stąd, nie? A rem remont... Nie wiem, czy można tutaj chodzić. Zaraz się w sumie przekonamy.
To byliśmy.
Nie, nie, bo byliśmy na, na górze, na górze.
Na górze.
E... Ogólnie tutaj wolno, możemy już wejść na ten balkon. Są skoki, są skoki. Będzie miał to na GoPro, ale patrzcie, są skoki, nie? I... Tak szczerze, to miejsce jest mega dziwne. Bo sko skoki są. I to w dzień, nie? Czyli wyobraź sobie, co tu musi się dziać w nocy.
Wydaje mi się, że w nocy lepiej tutaj nie, nie przyjeżdżać.
No, miejsce to jest dość mocno creepy. Szczególnie, że podobno z tego, co słyszałem, jeszcze jak widzicie, są tutaj odprawiane jakieś rytuały. Tutaj już jest ten niższy balkon, a tutaj jest ten wyższy, więc stamtąd na pewno nic nie spada.
No spójrz, tam jest, patrz co tam jest, stary.
No. Tam też jest pentagram. Nie, nie wiem, czy to widać, ale podjaśnię trochę.
Będzie widać. Wszędzie jest sześć sześć sześć, go. Patrz, co, co tam jest napisane.
Tam jest sześć sześć sześć. Jak widzicie, w tym miejscu mogły być odprawiane jakieś dziwne rytuały przez tajemnicze grupy, dlatego postanowiliśmy sprawdzić, czy występuje tu jakaś aktywność. Czy jesteś tutaj? Tak. Czy zginąłeś w tym miejscu? Odpowiedz mi na moje pytanie, czy zginąłeś w tym miejscu? Czy jesteś jednym z braci, którzy interesowali się okultyzmem?
Tutaj, żeby wejść, to trzeba przez pi przy piwnicę przejść, nie?
No. Musimy wejść do piwnicy. Patrzcie, jaki to jest... No, syf.
W ogóle bardzo nierozsądnie. Wchodzimy w krótkich o, spodenkach. Od razu jak weszliśmy do piwnicy, to skoki się zaczęły. Staś.
No. Ej, patrz, a tu jest lina z supłem. I skoki. I tutaj kolejne to. Mhm. Patrzcie.
No.
Znowu skoki, ale... Mm, tu są gazety, z tego co widziałem, z lat yy, pięćdziesiątych. To są gazety z lat pięćdziesiątych. To. Tutaj leży. No nie, nie wiem, tak szczerze dziwne jest dość dosyć to miejsce. Można łatwo się skaleczyć o coś. Mm. Chyba z tego co widzę, tutaj remont jakiś był próbowany.
No.
Ale no z takim domu to ja bym nie chciał mieszkać, tak szczerze.
Wydaje mi się, że na razie to... Na razie może wyjdziemy i pomyślimy coś jeszcze nad tym.
Tak. No, bo nie wiem, tak szczerze wam powiem, że dziwne jest to miejsce, ale nie czuję jakiejś takiej mega złej energii.
Nie, ja też nie czuję, ale oprócz tego, że coś mi przebiegło przez ramię, to...
Więc jest aktywna, ale nie jakoś mega źle.
No więc pewnie zobaczycie ten film, ale...
No. Dobra, możemy wyjść w sumie na razie.
No.
Po wyjściu z domu postanowiłem jeszcze raz pójść zobaczyć tą tajemniczą piwnicę, w której atmosfera była wyjątkowo mocna, jednak w trakcie zwiedzania, no właśnie, zobaczcie sami.
Patrzcie widzowie, tutaj jest wejście, jeszcze pokażę wam tutaj szybko tą piwnicę. Yy, tu jest jakieś graffiti i tutaj jest pierwszy pokój. Tu jest jakiś hałas, nie wiem co to było. Tu jest drugi pokój i tutaj jest kolejny pokój. Yy, nie wiem. Ja pierniczę. Co to było? Co to było? Staś! Staś! Uciekamy!
Wszystkie te zdarzenia potwierdzają, że miejsce to faktycznie jest paranormalnie aktywne. Jeżeli chcecie, żebym wrócił tutaj ze Stasiem jeszcze raz, tym razem w nocy, to zostawcie tutaj suba, tysiąc łapek w górę i ogarniemy.